Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym vlogu, w kolejnym dniu. Mamy wtorek, przed świętami. I tak jak widzicie, mamy tutaj dwa kompletne sprzęgła. To leży u mnie na półce. Można zobaczyć, że jest o zakurzone. To jest świeży nabytek dzięki uprzejmości klienta. A mianowicie mamy tutaj dwa praktycznie nieróżniące się ze sobą kompletne dociski. Jest to sprzęgło od C trzysta sześćdziesiąt, C czterdzieści jedenaście trzysta pięćdziesiąt pięć. Typowe. Nietyp-, nietypowe to jakbyście przerabiali na Zetora. Te filmy o sprzęgłach już były, więc tego porównywać już nie będziemy. I tu mamy sprzęgło od C trzysta trzydzieści, C trzysta trzydzieści M i C trzysta trzydzieści, nowy typ, czyli sześciołapkowe. Sprzęgła rozbierać nie będziemy. Jest to film tylko i wyłącznie zrobiony po to, by Wam pokazać różnicę w tym oto kompletnych sprzęgłach. Jeżeli chodzi o łapki, wszystko jest to samo. Jeżeli chodzi o pokrywę sprzęgła, to samo, sprężyny są te same i śruby, podkładki, grzybki, wszystko jest to samo. Nie ma tutaj różnic, moi drodzy. Sprzęgło oczywiście jest do wyregulowania po złożeniu. Tak sobie możecie tutaj popatrzeć. I pierwsza różnica, która tu jest, to jest tarcza sprzęgłowa. Tarcza sprzęgłowa drugiego stopnia, która jest zamontowana już na stałe. To jest ta różnica. Na upartego, moi drodzy, klient nie musiałby czekać na sprzęgło od M-ki, bo można było to rozkręcić i przełożyć tarczę. Na upartego też można kupić od sześćdziesiątki, e, całe sprzęgło i we własnym zakresie tarczę przełożyć. Ale e, tarcza sprzęgłowa, gdy ktoś ma sześćdziesiątkę, powiedzmy, stać w garażu, no to jak najbardziej tak, do trzydziestki zostanie, czy odwrotnie, e, pod warunkiem, że te dwa traktory ktoś ma u siebie w gospodarstwie. Kolejna rzecz to bawienie, rozkręcanie się. Nie po to człowiek kupuje kompletne, żeby później stać i przekładać. Więc to się mija z celem. Tutaj sobie klient zamówił, e, dzięki temu, że e, Rolmar ma jeszcze e, czynne. Te części ursusowskie jak najbardziej są dostępne, nie ma z tym problemu, możemy to zamawiać. Wiadomo, że już są ograniczone możliwości ze względu na inwentaryzację w hurtowniach, ale jak najbardziej tutaj jeszcze części można zamówić. Tarcza sprzęgłowa oczywiście średnicowo C trzysta trzydzieści jest dużo, dużo mniejsza drugiego stopnia niż tarcza od C trzysta sześćdziesiąt. Tutaj się nic nie ukryje i niestety się e, zmienić nie da, bo z tymi frezami, z tymi zębami i z taką piastą, jak tutaj widzicie, ciężko jest dostać coś innego. Tu jest tarcza sprzęgłowa na równi i piasta wystaje do środka. Odwrócimy to sobie za chwilę, moi drodzy, na drugą stronę, żeby tego odcinka nie przedłużać, bo ja nie chcę dzisiaj was zanudzać. Wczoraj ktoś próbował mi usilnie na, na <clears throat> Messengerze uświadamiać, żebym szybciej mówił, bo w tym normalnym tempie to nie da się tego słuchać. Tam na dole jest taki pasek ustawienia i sobie zrobić razy dwa przyspieszenie. Moi drodzy, no nie dogodzi każdemu, mimo tego, że próbuję, ale nie da się. Mam po prostu taki program, może zaprogramowany gdzieś tutaj u góry, pod czapką i niestety w takim stylu będę to robił. A więc jeżeli komuś za wolno, to sobie przyspieszyć, jeżeli komuś za szybko, to sobie zwolnić. No niestety, każdemu nie dogodzi. Zobaczcie, już na pierwszy rzut oka mogę powiedzieć, że tarcze dociskowe, tutaj wszystko jest to samo. Obróciliśmy sobie w międzyczasie, żeby was nie, za, nie zanudzać. E, Całe do góry kołami, całość, by wam pokazać, że nie wciskam wam kitu. Tarcze pierwszego, drugiego stopnia są identyczne, jest to skręcone i e, oczywiście tutaj nawiercone są tarcze pierwszego stopnia, mamy tutaj nawierconą ostro, tu to samo, są wyważone. O, to jak widzicie, jedna jak i druga. Tutaj mamy tylko jeden nawiert. Tu mamy troszeczkę więcej. Ale powiem wam szczerze, że ta mi się chyba podoba bardziej ze względu na to, że e, mniej tych odwiertów świadczy o tym, że była bardziej zrównoważona. O, a tu mamy raz przy raz, tu mamy raz przy raz i nawet troszeczkę głębiej wam powiem. O, i nigdzie więcej, więc to też to świadczy o samym odlewie. I oczywiście, moi drodzy, yy, troszeczkę was w błąd wprowadziłem, bo od sześćdziesiątki do trzydziestki yy, można zamontować, tylko wymieniając tarczę i usuwając, czego wam nie powiedziałem, sprężyn. Ponieważ C trzysta trzydzieści ma sprężyn dziewięć, widzicie? Raz, dwa, trzy i tu jest pusto. sześćdziesiątka ma dwanaście sprężyn. To są właśnie te różnice. To są właśnie te różnice, które czynią te mankamenty, szczególiki, różnice ogólnie między trzydziestką a sześćdziesiątką, czyli siła docisku. Troszeczkę inne są tarcze, inna moc przede wszystkim, którą przenosi dane sprzęgło na skrzynię biegów, więc nie ma takiej potrzeby, by tutaj aż tak ten docisk musiał być mocny. Ale jeżeli ktoś zakłada turbo do C trzysta trzydzieści, a widziałem takich, którzy też dokładają turbawkę, Można dołożyć tylko i wyłącznie trzy sprężyny więcej i ten docisk będzie już masywniejszy, mocniejszy, klej, bardziej klejący. I tak zobaczcie, jak wystaje tarcza drugiego stopnia. O, ponad krawędź docisku, a tutaj jest schowana. Sprzęgło i koło zamachowe C trzysta trzydzieści jest troszeczkę inne ze względu na swoją budowę, dlatego też tarcze sprzęgłowe, te kołnierze też mają zbudowane inaczej i ich ułożenie też jest inne. Dziękuję dzisiaj panu Kasprowi na zakończenie odcinka za przesyłeczkę. Dotarła. Nie będę pokazywał, co to jest. Zostawię to dla siebie. Zresztą nie każdy musi wiedzieć. Ale powiem wam, że w święta będzie pite. Będzie pite. Myślę, że nawet się może to nam przeciągnąć do nowego roku. Więc nie wiem, co będzie z odcinkami, moi drodzy. Ale jeszcze raz dziękuję, panie Kacprze, na pewno będzie pite. W tym odcinku, moi drodzy, to wszystko. Oglądajcie następny odcinek, bo będzie mały unboxing. Chcę wam pokazać pewną nowość na rynku. I myślę, że to mi się uda jako jednego, jednemu z pierwszych pokazać wszystko na żywo. Trzymajcie się, do następnego. Hej, cześć.